Życie w rytmie slow. Biznes w otoczeniu natury. Kultura swobodnie tworzona. Made in Warmia and Mazury. Podcast o regionie, w którym żyje się wolniej, więc uważniej. Klemens Oleksik, Królowa Jezior. Kiedy trzem synom królewskim począł się sypać wąs, stary król wezwał ich do siebie i powiedział.
Czas wam, moi synowie, wybrać się w świat między ludzi. Jest was trzech, a jedno tylko królestwo. Przypadnie ono temu, który przeszedłszy cały kraj, wróci pierwszy i pochwali się tym, o czym nikt jeszcze nie słyszał.
Pokłonili się królewicze ojcu do samej ziemi, pokłonili starej niani do kolan i opuścili zamek ojcowski. Kiedy już byli poza bramami miasta, dogonił ich herold królewski z podarunkami. Złotym pierścieniem, mieczem i fujarką. Komu jaki dar ma przypaść w udziale, niech zdecydują według własnych upodobań. Najstarszy wziął miecz, średni złoty pierścień, a najmłodszy z braci wybrał fujarkę. Na rozstajnych drogach pożegnali się. Najstarszy poszedł na południe, młodszy na północ, a najmłodszy królewicz prosto przed siebie. Kiedy bracia zniknęli na horyzoncie, zrobiło się najmłodszemu bardzo smutno. Wyjął fujarkę i usiadłszy na przydrożnym kamieniu, zagrał. A jak zagrał, to zaraz poweselał. I poweselało wszystko naokoło. Ze wszystkich stron zleciały się ptaki, siadały mu na ramieniu i wtórowały temu fujarkowemu graniu. Królewicz raźno ruszył w drogę, wciąż grając na swojej fujarce. Kiedy zbliżył się do lasu, wyszły sarny i przysłuchiwały się pieśni. Wyszedł wilk z lisem i także zasłuchali się w pieśni. A kiedy królewicz odjął fujarkę od ust, wilk skoczył między sarny i porwał jedną z nich. Lis między kuropatwy, a jastrząb chwycił tłustego cietrzewia i uleciał z nim w przestworza. Smutno zrobiło się królewiczowi na duszy i zapragnął nauczyć się takiej pieśni, aby po jej wysłuchaniu zapanowała zgoda na zawsze między wszystkimi zwierzętami. Taka pieśń powinna wszystkiemu naokoło przynieść szczęście. I królewicz raźno ruszył w dalszą drogę, aby poszukać takiej pieśni. Gdziekolwiek był, jakąkolwiek pieśń usłyszał, chciwie się jej przysłuchiwał i grał potem na swojej fujarce. Czasem udało mu się pogodzić zwaśnionych, rozweselić smutnych, wzbudzić nadzieję u wątpiących. Ale pieśni, która by raz zasłyszana, potrafiła na zawsze pozostać w pamięci, nie znalazł. Pewnego razu zawędrował nad wielkie jezioro. Usiadł na jego brzegu i zaczął grać na fujarce.
Wzeszedł księżyc. Zapanowała taka cisza i spokój, iż wydawało się królewiczowi, że to właśnie teraz, za chwilę, usłyszy cudowną pieśń przynoszącą wieczne ukojenie. Przybrzeżne sosny stały zasłuchane w tej ciszy. Księżyc i gwiazdy odbite w wodzie błyskały srebrzystym światłem. Nagle gdzieś z oddali dobiegły królewicza tony jakiejś przepięknej melodii. Były cichutkie, a zdawały się rozbrzmiewać jak fanfary w ojcowskim zamku. Z tonów tych wysnuwała się melodia przejmująco smutna, a zarazem przedziwnie dobra. To była właśnie ta pieśń, którą królewicz pragnął znaleźć i zagrać na swojej fujarce. Z tą pieśnią pragnął wrócić do ojczystego królestwa. To ona wywoływała w duszy królewicza tęsknotę za ojcem i braćmi, a jednocześnie kusiła obietnicą wielkich wędrówek po dalekich lądach i dalekich wodach. Napełniała wiarę w spełnienie wszystkich marzeń i życzliwością do całego świata. Opowiadała o jego urokach, piękności i tajemnicach. Nagle pieśń urwała się. Królewicz długo siedział bez ruchu zasłuchany. Wreszcie sięgnął drżącą ręką po fujarkę i próbował zagrać tę przedziwną melodię. Gdy mu się to nie udało, rozżalony rzucił fujarkę do jeziora.
Nie byłaś mi posłuszna, fujareczko. Przepadnij w głębinie.
Było to akurat wtedy, kiedy księżyc skrył się za chmurą. Fujarka utonęła w jeziorze. Woda nad tym miejscem zatoczyła szerokie kręgi. Przestraszył się królewicz tego, co uczynił.
Jak ja się teraz pokażę ojcu i braciom? Przepadł ojcowski podarunek, bo któż go odnajdzie w tym ogromnym jeziorze?
Ledwie to zdążył powiedzieć, usłyszał dochodzący z jeziora głos.
Nie smuć się, królewiczu. Twoja fujarka znajduje się u królowej Śniardw.
Kim jesteś piękna? Bo piękna musisz być, mając tak cudny głos. Słyszę go, lecz ciebie nie widzę.
Jestem sługą tej, która mnie do ciebie wysłała. Jeśli chcesz odzyskać swoją fujarkę, chodź za mną.
Podoba Ci się ten podcast? Dołącz do pasjonatów Warmii i Mazur i wspieraj nas na Patronite. Fale rozstąpiły się w bezpieczną ścieżkę. Wszedł na nią królewicz, posłusznie idąc za głosem, który go do tego zachęcał.
Zdaje mi się, że prowadzisz mnie w toń jeziora. Twoja postać zjawia się i gubi wśród fal. Czy nie możesz mi pokazać swojej twarzy, abym wiedział, komu mam być wdzięczny?
Chodź za mną i nie oglądaj się.
Za chwilę twoje oczy zostaną urzeczone pięknością królowej Śniardw. Nie spojrzysz odtąd na żadną z jej sług.
Promień księżyca rozdzielał jezioro na dwie połowy. Królewicz szedł bez strachu po tej srebrzystej ścieżce. Stało się bowiem tak, jakby mu płetwy urosły u ramion. Ni to szedł, ni to płynął ku miejscu, skąd dochodził go stłumiony śpiew. Na królewskim tronie z przedziwnych wodorostów i kwiatów wodnych siedziała królowa Śniardw. Jej długie włosy czesała fala, nad jej czołem błyskał diadem. Tren jej sukni zdobnej w kwiaty wodne ginął w przestrzeni jeziora, jakby był częścią kropel wody, świetlistych cieni i blasków. Lecz niczym to było w porównaniu z oczami świetlistymi, z wargami jak dwa płatki czerwonej róży. Od tej postaci bił taki blask i urok, że królewicz przymknął oczy. Obok niej, jak barwny korowód kwiatów, trzymając się za ręce, płynęły piękne panny wodne.
Jesteś tak cudna, o królowo,
Zawołał królewicz.
że nie wahałbym się dla ciebie skoczyć w głębinę jeziora, którego jesteś ozdobą.
Jesteś właśnie w najgłębszym miejscu mojego królestwa, które, jak się przekonasz, jest równie piękne jak rozległe. Jeśli zyskałam uznanie w twoich oczach, myślę, że nie odmówisz mojej prośbie.
Rozkazuj mi, królowo. Od pierwszego wejrzenia pokochałem cię tak, jak nigdy dotąd jeszcze nie kochałem.
I jesteś gotów uczynić wszystko, co ci rozkażę?
Rozkazuj, królowo.
Czy jesteś pewien, że nie kochasz nikogo i niczego bardziej ode mnie?
Wypróbuj mnie, królowo.
To właśnie zamierzam uczynić. Hej, wodnice, przynieście miecz znaleziony w południowej stronie jeziora. Czy go poznajesz, królewiczu?
To miecz mojego najstarszego brata.
Zawołał królewicz.
Gdzie jest mój brat?
A ten pierścień poznajesz?
To pierścień mojego drugiego brata. Tak, poznaję go. Gdzie są moi ukochani bracia? Każ, aby mnie do nich zaprowadzono, królowo.
A oto i twoja fujarka. Czy jesteś szczęśliwy z jej odzyskania?
Dzięki ci, królowo, ale będę zupełnie szczęśliwy dopiero wtedy, kiedy ujrzę swoich braci całych i zdrowych.
Lepiej będzie, odpowiedziała królowa, abyś już więcej nie pytał o nich i nie pragnął ich oglądać.
Jak to, królowo? Miałbym się dobrowolnie wyrzec widoku tych, których kocham i których kocha mój stary ojciec?
A gotowość twoja do ofiar dla mnie? Czyś już o niej zapomniał? Królewicz spojrzał w oczy królowej. Czy ona naprawdę tak myśli, czy to jest okrutny żart? Ale usłyszał słowa, które go dostatecznie przekonały, że jeśli to jest kaprys królowej, to nie odstąpi ona od tego kaprysu. Jestem królową Śniardw i wszelka dobroć jest mi obca. W moim królestwie ten, kto chce być dobrym, zginie.
Tylko silniejszy zwycięża.
Ty to mówisz, królowo? Ty? Tak piękna?
I w jej zimnym spojrzeniu nie znalazł żadnej otuchy. Czy nie ma ratunku dla braci?
Moja fujarka!
Ucieszył się nagle.
Tak, to ona zaprzeczy twym okrutnym słowom. Nawet wilk i jastrząb wyrzekli się swojej zdobyczy, słuchając jej głosu. O, gdybym potrafił zagrać tę pieśń, której nie mogę zapomnieć.
Zagrał i o dziwo fujarka zaczęła wysnuwać tony tej samej przedziwnej melodii, którą słyszał nad jeziorem. Przy pierwszych już dźwiękach przekonał się o czarodziejskiej mocy fujarki. Królowa dała mu znak ręką, że chce mówić. Jeszcze nigdy nie słyszałam tak pięknej pieśni, powiedziała. Wzrusza mnie ona tak, że pozwalam ci zobaczyć twoich braci. Nie będzie to dla ciebie widok przyjemny, ale oni sami zasłużyli na ten los. I klasnęła w ręce. Z głębi jeziora przypłynął szczur wodny i ślimak. Na znak dany przez królową zbliżyli się do królewicza. Oto oni, twoi bracia, powiedziała królowa. Królewicz spojrzał na nich i zawołał.
A więc w takie istoty przemieniłaś ich, o okrutna królowo? I czymże zasłużyli na twój gniew, że odebrałaś im dorodną postać synów królewskich, a w dodatku odebrałaś im mowę?
Sprzeciwili się mojej woli, a każdego, kto się ośmieli sprzeciwić mojej woli, czeka taki los. Przerażony spojrzał na cudną, lecz jakże znowu obojętną twarz królowej. Czy jest gdzieś druga bardziej piękna i bardziej niedostępna dobrym uczuciom królowa? Siedziała na swoim tronie z ogromnego liścia nenufaru, piękniejsza od kwiatów, które zdobiły jej szatę. Przedziwny dwór topielic i wodnic zastygł w oczekiwaniu. Królowa zmarszczyła brwi. Jestem zazdrosna nie tylko o twoich braci, ale i o twoją fujarkę, rzekła. Musisz się wyrzec także i pieśni, która na chwilę kazała mi zapomnieć o prawach obowiązujących w moim królestwie. Wyrzec się swoich braci nie będzie ci zbyt trudno, gdyż w tej postaci pozostaną oni tak długo, jak zechcę. I kazała wodnicom, aby odprowadziły ślimaka i szczura w niedostępny zakątek jeziora. Pozostaną tam już na zawsze.
Nie, nie! Wstrzymaj się, królowo!
Zawołał królewicz.
Gotów jestem ponieść największą ofiarę, aby do tego nie dopuścić.
Stanie się, jak powiedziałam, rzekła królowa. Tobie zaś rozkazuję, abyś towarzyszył memu orszakowi. Zasępił się królewicz i przez 3 dni milczał. Na próżno królowa urządzała dla niego igrzyska i zabawy. Przepływał z orszakiem królowej wody jeziora wzdłuż i wszerz, lecz nic nie mogło go rozerwać i rozweselić.
Po 3 dniach królowa powiedziała, że aby go rozweselić, spełni jedno jego życzenie. Zastrzegła tylko, żeby prosił o coś dla siebie.
Pozwól mi więc odwiedzić starego króla.
Prosił królewicz.
Chciałbym go pocieszyć, gdyż już dość długo czeka na nasz powrót.
Dobrze, zgodziła się królowa. Fujarkę jednak zostawisz w moim królestwie. Kiedy wrócisz, chętnie znów posłucham twojej pieśni. Podoba Ci się ten podcast? Zasubskrybuj nasz kanał na Spotify i YouTube oraz wspieraj nas na platformie Patronite. Stary król bardzo ucieszył się na widok swego najmłodszego syna.
A więc tylko ty wróciłeś. Upłynęło wiele czasu i twoi bracia zgubili drogę do swojej ojczyzny. Ty jeden o niej nie zapomniałeś. Czy ci się nie powiodło, synu mój? Czy zatęskniłeś do starego ojca?
Królewicz nie miał odwagi powiedzieć ojcu, że jest tylko gościem w ojczystej krainie. W królestwie jezior czekała na niego piękna, lecz okrutna królowa. Jej władza sięgała tam, gdzie kończyły się i zaczynały łożyska rzek i strumyków. W każdym najmniejszym strumyku, w każdym leśnym jeziorku miała swoje wodnice i topielice, gotowe zgubić każdego na jej rozkaz. Stary król kilka razy pytał o fujarkę.
Dlaczego jesteś smutny, mój synu? Dlaczego nie zagrasz wesołej pieśni na czarodziejskiej fujarce? Teraz, kiedy odpocząłeś po podróży, mógłbyś rozweselić swojego starego króla i jego poddanych. Odkąd obdarowałem was najcenniejszymi darami, nie ma już radości dla mnie, ani dla nich. Chodzą jak i ja zasmuceni, gnębią ich troski i zapomnieli wesołych pieśni granych przez czarodziejską fujarkę.
Poczekaj jeszcze trochę, ojcze.
Odpowiedział królewicz.
Przypomniałem sobie moją matkę i nie potrafię zagrać wesoło.
Upłynęło znowu kilka dni ciężkich dla króla i królewicza. Gdzie się pokazał, wszędzie spoglądano na niego ze smutkiem. Dlaczego nie zagra na fujarce? Na czarodziejskiej fujarce, która w czasie smutku cieszyła ich i pokrzepiała.
W niedobre trafiła ręce.
W niedobre trafiła ręce.
Szeptali poddani.
Oto wszyscy spragnieni są pieśni, a pieśni nie ma. Młodzi zbierają się i rozchodzą w milczeniu. Brak im pieśni, która potrafiła uskrzydlić ich marzenia.
Mężczyźni i kobiety snują się cicho po ulicach miast i miasteczek. Matki nie potrafią kołysanką uśpić swoich maleństw.
Cóż z tego,
Mówiono w królestwie.
że stary król był dla nas dobry. Stary król niedługo umrze, lecz nawet przed śmiercią nie rozweseli serca pieśnią, która radowała pokolenia. Niedobry jest najmłodszy syn.
Stary król nalegał.
Czemu nie zagrasz, synu? Wszyscy czekamy na pieśni fujarki, która wróci nam ochotę do życia i rozweseli nasze serca.
Wspominam moich zaginionych braci i jest mi smutno. Nie mogę zagrać wesołej pieśni.
Odpowiadał królewicz.
Nadszedł dzień powrotu do królowej jezior. Smutny stanął przed nią i powiada.
Długo myślałem, królowo, o tobie i o sobie.
I cóż postanowiłeś?
Postanowiłem zostać na zawsze w twoim królestwie, jeśli wrócisz wolność moim braciom.
Zgadzam się, odparła królowa, ale musisz ich sam odnaleźć w jeziorze. Jeśli ich odnajdziesz, wrócę im dawną postać i oddam im miecz i pierścień.
Jak odnaleźć wśród miliona ślimaków i szczurów wodnych moich braci? Upłyną lata, a nie potrafię tego dokonać.
Tak smuci się królewicz, rozpamiętując srogi warunek królowej. Ale oto przypływa do niego najstarszy ze szczurów i mówi.
Nie smuć się, królewiczu. Pomogę ci odnaleźć twojego brata, jeśli zagrasz dla mnie piosenkę na fujarce.
Idzie królewicz do królowej, o fujarkę prosi.
Chciałbym zagrać na swojej fujarce, królowo. Odkąd znalazłem się w twoim królestwie, jest mi bardzo smutno.
Gdy trzymał już w ręku fujarkę, powiedział do najstarszego ze szczurów.
Zagram ci pieśń, jaką sobie życzysz. Tylko pokaż mi, który z twoich poddanych jest moim najstarszym bratem.
Ja sam nie wiem, który z moich szczurów jest twoim bratem, ale radzę ci uważać. Gdy będziesz grał, ja rzucę kilka ziaren pszenicy. Jest to nie lada przysmak dla szczurów wodnych. Wszystkie się rzucą, aby je pochwycić. Tylko jeden z nich pozostanie zasłuchany w pieśń. Ten będzie twoim bratem.
Najstarszy ze szczurów zawołał wszystkie szczury żyjące w jeziorze i zrobił tak, jak powiedział. Kiedy rozrzucił ziarna pszeniczne, wśród szczurów uczyniło się wielkie zamieszanie. Wszystkie rzuciły się na ziarna, tylko jeden z nich stał na uboczu, wpatrzony w królewicza.
Jesteś mój miły braciszku!
Zawołał królewicz
Teraz, żeby cię nie zgubić, zawiążę ci kawałek wstążki na ogonie. Gdy odnajdę wśród ślimaków naszego brata, królowa spełni daną mi obietnicę.
i zawiązał mu kawałek wstążki na ogonie. Średniego brata odszukał również przy pomocy najstarszego ze ślimaków.
Pamiętaj, że rankiem wszystkie ślimaki siedzą w swojej skorupie
Powiedział najstarszy ze ślimaków.
i niechętnie wychylają głowy. Kiedy zagrasz, pochowają je jeszcze głębiej, gdyż nie lubią dźwięków. Ten, który będzie miał głowę wychyloną w czasie twojego grania, jest twoim bratem.
I był jeden ślimak, który na dźwięk fujarki wychylił się cały ze swego domku.
Witaj, miły braciszku! Żeby cię znowu nie zgubić, oznaczę twój domek kredą.
I na skorupce ślimaka królewicz zakreślił kilka znaków.
Przywiódł obu przed oblicze królowej Śniardw i mówi:
Oto są moi bracia, królowo. Przywróć im dawną postać i pozwól wrócić do domu z darami, które dał im ojciec. Ja zostanę na twojej służbie, dokąd sobie będziesz tego życzyć.
Udało ci się, powiedziała królowa. Jakżeś to zrobił, królewiczu? Ale królewicz, uprzedzony przez najstarszego ze szczurów, nie chciał jej wyjaśnić, w jaki sposób odnalazł braci. W takim razie poddam ich jeszcze jednej próbie. Jeśli wyjdą z niej zwycięsko, nic już nie będzie stać na przeszkodzie, aby mogli wrócić na ziemię. I przywróciła im ludzką postać. A gdy stanęli przed nią i wyrażali wielką wdzięczność, królowa rzekła: Za chwilę zamienię się w zwykłą wodnicę. Jeśli mnie wśród innych wodnic rozpoznacie, wrócę wam wolność i dary ojcowskie. Nagle między królową i królewiczami przepłynęła ogromna fala. Przez chwilę nic nie było widać prócz białych, pienistych grzyw. A gdy woda uspokoiła się, królewicze zobaczyli przed sobą tylko orszak wodnic. Która z nich jest królową? Jak ją poznać? Zmartwili się królewicze i zwątpili w szczęśliwy powrót. I wtedy królewicz wyjął swoją fujarkę i zaczął grać tę cudną pieśń, którą usłyszał nad jeziorem. Po pierwszych jej tonach z orszaku wysunęła się jedna z wodnic. Wręczyła braciom miecz i pierścień i wskazała ręką świetlistą ścieżkę, jakby zapraszając, aby nią poszli. Doszli do brzegu jeziora, wydostali się nań. Była noc. Księżyc świecił i długo, długo stały jeszcze wodnice przy brzegu jeziora, słuchając pięknej melodii. Znikli już trzej bracia w lesie, a one jeszcze słuchały. Dopiero nazajutrz ocknęła się królowa z czaru pieśni i zła szalała po jeziorze, burząc je i kołysząc. Tak żałowała, że zgodziła się na odejście trzech braci. Ale oni byli już daleko. Czasem wodnice śpiewają pieśń królewicza. Usiądźcie kiedyś nad brzegiem jeziora i posłuchajcie. Słuchowisko na podstawie bajki Królowa Jezior Klemensa Oleksika zrealizowano we współpracy ze Stowarzyszeniem Jesteśmy Razem z Górowa Iławeckiego. Produkcja Made in Warmia and Mazury. Czytała Wiola Zalewska. Ten podcast powstaje dzięki Wam, pasjonatom Warmii i Mazur, którzy wspierają nas na Patronite. Dla Was odkrywamy mniej znane oblicza regionu. Ratujemy od zapomnienia legendy i tradycje. Rozmawiamy z ciekawymi postaciami o ich pasjach i krainie, którą pokochali. Wspólnie tworzymy podcast Made in Warmia and Mazury.